Witam wszystkich na drugiej części. Pokazuję, jak zrobić szydełkową maskotkę, owcę. Zrobiliśmy już do tej pory 9 rzędów. Tak jak wspominałam, ostatnie 3 rzędy były identyczne. Rząd 7, 8 i 9 to w każdym oczku jeden pęczek. Rzędy teraz będziemy zmniejszać i modyfikować od 10 rzędu, czyli tutaj już od tego zostanie zmniejszony ten otwór i pod koniec 9 rzędu już włożymy wypełnienie naszej maskotki, także proszę sobie przygotować. Zarówno czy to macie do dyspozycji watę, czy jakieś takie akrylowe wypełnienie. Rząd 10 rozpoczynamy również tak jak poprzednio od zrobienia dwóch oczek łańcuszka. Rząd 10 to również będą pęczki, ale będzie nieco trudniej w tym 10. rzędzie, ponieważ będziemy robić pęczki łączone górą. Zaczynamy od dwóch oczek łańcuszka, potem narzut. W pierwszym oczku tego 10. rzędu robimy jeden zwykły pęczek z 4 nawinięć. Tak jak robiliśmy to do tej pory. 3 i 4 nawinięcia. Przerabiamy tak jak zwykły pęczek. Następne dwa oczka to będą dwa pęczki łączone górą i już dokładnie pokazuję, jak to zrobić. Robimy narzut i w pierwszym kolejnym oczku zaczynamy robić 4 nawinięcia, tak jak do tej pory. 2, 3 i ostatnie czwarte, ale nie przerabiamy tego pęczka tak jak na początku, ten pierwszy, tylko od razu robimy narzut i ostrożnie przechodzimy, żeby nam nie pospadały te nawinięcia do oczka drugiego, do oczka obok. I podobnie zaczynamy przerabianie pęczka, przerabianie, czyli wyciąganie tych pętelek, to mam na myśli. Dwa nawinięcia. Ostrożnie wyciągam trzeci, ponieważ może to Wam troszkę sprawić kłopotów. Trzecie nawinięcie, narzut i można jeszcze tam sobie palcami poprzytrzymywać te wszystkie nawinięcia, żeby nie pouciekały i to jedynie może być takim problemem. Co dalej? Następnie robimy narzut i ostrożnie przeciągamy przez wszystkie nawinięcia.
aż do momentu tej pierwszej pętelki. Mamy dwie pętelki obok siebie, dalej narzut i już ostatecznie przerabiamy. Dzięki temu zamiast dwóch oczek u góry mamy tylko jedno. Dwa pęczki łączone górą. I tak wygląda ten rząd. Naprzemiennie robimy raz jeden pęczek, raz dwa pęczki łączone górą, więc w następnym oczku przerabiamy tylko jeden zwykły pęczek. Dzięki temu będzie nam się fajnie zmniejszał już, będzie nam się fajnie zmniejszała ta dziurka tutaj. I pod koniec, gdzieś kilka oczek przed końcem tego 10. rzędu, po pauzie pokażę, jak to wszystko połączyć i już trzeba będzie dać wypełnienie. Także tak wygląda ten 10. rząd. Jak widać, watę już mam włożoną do środka. Z 2-3 oczka przed końcem tego 10. rzędu włożyłam już, zrobiłam jeszcze dwa pęczki łączone górą na samym końcu i łączymy ten rząd tak jak poprzednie, wbijając szydełko w to drugie oczko na samym początku, które dwa oczka robiliśmy. Robimy oczko ścisłe i teraz zobaczcie, że można jeszcze, jak najbardziej można włożyć tutaj watę do środka. Ta dziurka jest dosyć spora, ale już następny rząd będzie to taka dziurka centymetr na centymetr, że no nie będzie można tam za bardzo włożyć. I powiem Wam szczerze, teraz ułatwimy sobie bardzo pracę. Nie będziemy tutaj męczyć się w tym małym kółku pęczkami łączonymi górą, tylko zrobimy półsłupki łączone górą. To tak pójdziemy na łatwiznę, to jest taka moja propozycja. Tutaj zresztą będzie te miejsce przykryte główką, kopytkami tej owcy, także nie będzie za bardzo tego widać i pójdziemy po prostu na łatwiznę. Robimy jedno oczko łańcuszka, dalej narzut, ponieważ będą to półsłupki łączone górą, nawijane, półsłupki nawijane. Robimy narzut, wbijamy szydełko w pierwsze oczko, wyciągamy pętelkę, ale nie przerabiamy jej. Dalej narzut i wbijamy w drugie oczko również. Pętelka wyciągnięta i dopiero przerabiamy narzut przez wszystkie pętelki, które mamy na szydełku, wszyściutkie.
Dalej narzut i robimy kolejne dwa półsłupki łączone górą. I tak przerabiamy ten 11. rząd. Zobaczycie, że już pod koniec będzie się Wam coraz ciężej te półsłupki robić, ale jest to zdecydowanie łatwiejsza metoda niż wykonywanie w tak małej przestrzeni pęczków. Niestety będziemy robić coś takiego tutaj z tyłu główki owcy, także tutaj się troszkę pomęczymy, a tutaj w tym miejscu, gdzie będzie przyszyty łepek, nie trzeba. Także robimy po dwa półsłupki łączone górą. Cały ten rząd łączymy, wbijając szydełko w te pierwsze oczko, od którego zaczynaliśmy, i robimy oczko ścisłe w tym miejscu. Tak wygląda ten 11. rząd. Tak wygląda rząd 11 z samych półsłupków łączonych górą. Widać, że już przez tą małą dziurkę nie zmieściłaby się nasza wata. Tak naprawdę biały kolor możemy teraz odciąć i niteczkę schować, ale jeszcze przed odcięciem proszę zrobić takie jedno zabezpieczające oczko łańcuszka. Zaciskamy mocno i odcinamy nitkę, chowamy gdzieś w środku naszej pracy. Tu gdzieś w środku trzeba będzie umiejętnie schować. Ja to teraz tak zrobię na szybkiego, ale na razie to odkładamy i będziemy robić łapki kopytka. Po dłuższej obserwacji stwierdziłam, że są one za grube. Kopytka były robione tak pierwszy raz, więc teraz pokażę Wam, jak zrobić troszkę cieńsze niż te tutaj. Również z powrotem bierzemy ciemny kolor i robimy, tak jak mówiłam, nasz Magic Ring tą samą metodą jak poprzednio. Wkładamy do środka. Tutaj sobie, może ktoś ma lepszą metodę, ja się posługuję tą metodą, tak się nauczyłam i tak już robię. Wyciągam pętelkę, przytrzymuję, żeby mi tutaj nic nie spadło. Jedno oczko łańcuszka i już można pracować w środku tego kółeczka. I tutaj proszę zrobić 10 półsłupków nawijanych. Robimy te nawijane, ponieważ szybciej się je robi. Nawinięcie i w kółeczku pierwszy półsłupek zrobiony, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty, dziesiąty. Ostatni, jeżeli chcecie, żeby była grubsza, tak jak u mnie ta łapeczka, tak na około 2 cm średnicy, to róbcie 13-14 półsłupków w tym kółeczku. Ja robię 10, ponieważ chcę, żeby było ciut mniejsze. Jak już zrobimy, pociągamy naszą końcóweczkę, ciągniemy do tego momentu, aż nie będzie widoczna tutaj dziurka i łączymy, wbijając szydełko w pierwszy półsłupek, od którego zaczynaliśmy pracę. Szydełko jest już wbite i robimy narzut, przeciągamy przez ten półsłupek i pętelkę na szydełku. Powstało nam takie małe kółeczko, pierwszy rząd za nami. I teraz robimy 8 identycznych rzędów. Całość naszej łapki ma 9 rzędów. Pierwszy rząd to te na kółku magicznym, dalej wszystkie są identyczne. I w każdym oczku proszę zrobić po jednym półsłupku. Tak wygląda ten i następne rzędy. Każdy następny rząd rozpoczynamy od jednego oczka łańcuszka. Następnie narzut i w tym miejscu, od którego wychodziło to jedno oczko, wbijamy tutaj szydełko i robimy jeden półsłupek nawijany. I tak już w każdym następnym oczku po jednym półsłupku nawijanym. Skoro na naszym kółeczku było 10 półsłupków, również w tych wszystkich rzędach musi być po 10 półsłupków w rzędzie. Robimy po jednym półsłupku. Ja to zrobię na żywo, ponieważ szybko się to robi i pokażę, jak połączyć. Pilnujcie, żeby było po 10, żeby nie zmieniał się kształt tej łapki. I ja właśnie sobie policzę tutaj. Zawsze policzcie na samym końcu. Tu jest jedno oczko łańcuszka. Tu się zaczynają półsłupki. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9. Więc musi być jeszcze jeden półsłupek zrobiony. Narzut i w tym ostatnim oczku 10. 10. Wbijamy szydełko w pierwszy półsłupek, w oczko tego półsłupka i robimy oczko ścisłe. Tak wygląda drugi rząd, ale tak będzie wyglądał każdy następny, aż do dziewiątego rzędu. Proszę zrobić wszystkich razem 9 rzędów. I tak samo musi wyglądać druga łapka. Zawsze liczcie te półsłupki w rzędzie i zróbcie dwie łapki. Tak wyglądają już gotowe łapki naszej owieczki. Widać, że są mniejsze od tych, które zrobiłam. No i lepiej, moim zdaniem. Tak jak mówiłam, mają one po 9 rzędów. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 rzędów. Od drugiego do dziewiątego po prostu w każdym oczku po jednym półsłupku. I teraz należy przygotować sobie dwie małe kulki waty. Wepchnąć trzeba na sam koniec tej łapeczki. I jeszcze przypominam, odcinamy włóczkę, ale zostawiamy taki większy kawałek. Dopychamy tak do samego końca, żeby tutaj było tylko taka kuleczka, a tutaj ma być płasko. Tak samo zrobiłam tutaj, tylko tutaj jest kuleczka, a tu spłaszczymy tą końcówkę. Zostawiamy, myślę, że gdzieś 20 cm na przyszycie później tych łapek do naszego korpusu. Jedna i druga musi być zrobiona identycznie, więc wkładam tą watkę, albo może dobrze, włożę tą watkę, można sobie pomagać i już łapki są gotowe, ale póki co odkładam na bok i zabieramy się za pokazanie głowy. Robimy głowę. Również głowę robimy od Magic Ring. Zaczynamy. Jedno oczko łańcuszka. Odkładam to na bok, żeby tutaj mi nie przeszkadzało. I tym razem w środku proszę zrobić 12 półsłupków nawijanych. Narzut, pierwszy półsłupek, narzut, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Zobaczcie, żeby tutaj nie wrobić tej końcóweczki do środka. Zmniejszam nieco te kółeczko, ale nie do samego końca. I zapomniałam, ile zrobiłam, także jeszcze raz muszę policzyć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, chyba 7. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeśli nie, to mnie poprawcie. 8, 9, 10, 11, 12. Ściągamy bardzo mocno, żeby nie było żadnej dziurki, jak najmocniej. Szydełko wbijamy w pierwszy półsłupek, od którego zaczynaliśmy pracę i robimy oczko ścisłe. Pierwszy rząd zrobiony. Drugi rząd rozpoczynamy od zrobienia jednego oczka łańcuszka, dalej narzut i w miejscu, od którego wychodziło to oczko, wbijamy szydełko i robimy dwa półsłupki nawijane. Pierwszy i znów w tym samym miejscu drugi. Drugi rząd to będzie właśnie takie rozwiązanie. W każdym oczku robimy po dwa półsłupki. Łączymy całość tego rzędu oczkiem ścisłym, wbijając szydełko w pierwszy półsłupek.